Dzień dobry, bon dia. Powiem Ci o książce. Surprise, surprise, książki Marcina Osmana. Oczywiście, że tak. Opowiem Wam o książce, którą kupiłem sobie na lotnisku w zeszłym tygodniu. Widziałem informację o niej w internecie, ale nie chciało mi się jej zamówić online, bo się przemieszczałem dużo. I ta książka spotkała mnie na lotnisku w Los Angeles. Książka nazywa się Unreasonable Hospitality. Na polski bym powiedział, że jest to przegięta na maksa gościnność, przerysowana, nieracjonalna gościnność. I teraz tak, Will, ten Will jest restauratorem, czyli ma restauracje w Stanach przeróżne i pracował w wielu. I on od nastolatka pracował w restauracjach. To jest bardzo ważna informacja, że gość, który ma turbo restaurację, od samego początku jako dzieciak pracował w restauracji. Ale to nie jest książka o tym, jak założyć restaurację, to tylko jak wdrożyć element hospitality, czyli gościnności. Ale cofnijmy się do początku, do tej definicji, czym ta gościnność właściwie jest. To jest coś takiego, że wchodzą znajomi do twojego domu, gościsz ich pięknym jedzeniem, dbasz o mega atmosferę, wprowadzasz w cały ten wieczór takie smaczki, które podnoszą ich doznania na poziom w ogóle nieziemski. Oni wychodzą z tego przyjęcia i wszystkim o tym mówią. I teraz ta książka jest dla mnie ekstremalnie fascynująca, bo się czuję, jakby ją napisał mój brat. Brat Will. I brat Will prowadzi biznes, który jest oparty na tym, że goście muszą chcieć do niego przyjść. I on skumał, że nie wystarczy podać mu wykwintny fine dining, niesamowicie piękne talerze, niesamowite smaki z otoczką i tak dalej. On zauważył, mega słusznie, zgadzam się z nim na maksa, że klienci potrzebują czegoś jeszcze więcej, wejścia na kolejny poziom. Teraz tak, w branży restauracyjnej są jakby dwa podejścia. Jedno zorientowane jest na produkt, czyli na talerz, przepiękne talerze serwowane w pięknych atmosferach przez piętnastu kelnerów i sześćdziesięciu czterech, sześćdziesięciu czterech kucharzy. A drugi element, e, biznes jest zorientowany na gości, czyli żeby ten experience gościa był na wysokim poziomie. I teraz ja mam bardzo duże wymagania, jeśli chodzi o restauracje wysokiej półki i często jest tak, że oni dostarczają mi piękne produkty, ale ta obsługa nie jest tak piękna jak ich dania. Ona nie jest zła, ale ona nie dociąga jakością tych doznań, bo nie jest zorientowana na tą hospitality, którą tu właśnie Will w swojej książce prezentuje, tylko jest ukierunkowana na to, żeby ten talerz był piękny, instagramowy, smaczny, wykwintny, wybitny, niestandardowy i tak dalej. Ale ten kelner jest po prostu kelnerem, który przynosi poprawnie, o czasie rzeczy na czysty stół i dba o to, żeby było pięknie.
A Will mówi, idziemy krok dalej. Chcemy naszego gościa wprawić w osłupienie. Chcemy ten poziom gościnności wnieść na tak duży poziom, jakiego nikt inny nie reprezentuje. I najlepsze jest to, że te rzeczy, o których teraz Wam będę mówił, one kosztują zero złotych. Nie? Czyli najdroższe restauracje na świecie wchodzą na wyższe poziomy przez to, że dają ludziom coś, co jest zero złotych. Kilka przykładów. Idziesz na randkę z żoną, super kolacja i myślisz sobie, o kurde, zawróciłem za mało park- do parkometru pieniędzy. Wstajesz od stołu, kelner to zauważa i pyta, czy może pomóc. Mówisz, że muszę tylko skoczyć do parkometru, żeby wrzucić tam jeszcze dolca czy eurasa do parkometru i żeby tu móc do Was wrócić. A on mówi, spokojnie, niech pan sobie usiądzie, dołączy do żony, e, ja to za pana zrobię, gdzie jest ten samochód, ja te pieniądze dorzucę. Wow. I czy, czy, czemu jest to wow? Bo nikt z nas tego pewnie nie, by nie wymyślił, że takie rzeczy mogą być elementem biznesu. Przecież to nie ma nic wspólnego z biznesem, z restauracją, z firmą. To nie ma nic wspólnego. A ma bardzo dużo, bo to powoduje taki wow factor. Rzeczy, których restauracje i w ogóle biznesy nie robią. Kończymy usługę, wychodzimy z restauracji, idziemy do domu i co otrzymuję jeszcze? Jaką rzecz, za którą nie zapłaciłem, której nie zamawiałem, otrzymuję? Czyli co nieoczekiwanego otrzymuję? Mimo że nie chciałem, nie prosiłem i tak dostałem i za ten element nie płacę. Oni na przykład wykminili, że po co ludziom dawać jakieś cukierki, czekoladki, jak można dać im słoik granoli. Takie ziarenka z orzechami w miodzie, czekoladą, whatever, nie? Obrendowane, gdzie koszt tego bliski zeru i kolejnego dnia po tej fancy restauracji, fancy kolacji, klienci rozpoczynają dzień z tą właśnie granolą. Wow, nie? Ale, ale, ale właśnie, jak, jak, jak słuchasz to i tego wow nie widzisz, to cofnij sobie wideo jeszcze raz o krok, bo to, to właśnie jest to wow. Te małe rzeczy, te małe turbo rzeczy. No dobra, a teraz jak to przełożyć na biznesy nierestauracyjne, niehotelowe? Przykład. Byłem na lotnisku na Tahiti, czekając na lot do Los Angeles, gdzie kupiłem tę książkę później. E, I miałem na tym lotnisku no dwie godziny. Jest mega małe lotnisko, nie ma co robić, jest mega późno. Ja muszę się pilnować, żeby nie zasnąć. Mój lot był przed dwudziestą czwartą, a już tam byłem około dwudziestej drugiej. Więc co, co robić? Myślę sobie, wow, mamy różnicę czasu, więc w Polsce ludzie już nie śpią. Napisałem na mojej grupie instagramowej, hej, mam dwie godziny. Jeżeli chcesz, mogę do Ciebie zadzwonić, możemy pogadać o Twoim biznesie. I w ten sposób spędziłem półtorej godziny. Dzwoniłem do sześciu albo siedmiu osób, które zgłosiły się na Instagramie.
Za free, nikt nic nie płacił, odpowiadałem na ich pytania i wrzucałem później print screen z naszej rozmowy, czyli widać moją twarz i twarz tego klienta, tego rozmawiacza mojego z Polski, na tą grupę. I to buduje wow. I teraz, czy ja coś z tego dostałem? No nie. Czy z tego coś się może dla mojego biznesu zadziać? Jak najbardziej. Czy to mnie kosztowało coś? Odrobinę czasu, kreatywności, ale i tak ten czas miałem. Tego nie dałbym w ciągu tygodnia normalnego, gdy mam wokół siebie rodzinę, dzieci, obowiązki takie normalne. Ale tam miałem tą przestrzeń, czyli zadzwoniłem do mojej społeczności, do moich klientów, do moich widzów i za free dałem im moje konsultacje. I teraz historia wisienka. Siedzę w samolocie i akurat tak się złożyło, że w locie z Tahiti do Los Angeles dwudziestego szóstego listopada byłem w powietrzu i miałem moje urodziny, wynik, zadziały się w samolocie. Wsiadam, nikt nikomu, nic nikomu nie mówię o tych urodzinach, no bo niby po co, niby czemu. I na początku lotu przychodzi do mnie stewardessa i mówi: słyszałam, że ktoś ma urodziny. A ja mówię, skąd wiesz? To mówi, że mają w systemie, wyrzuca im, że mają na pokładzie samolotu akurat teraz pięciu pasażerów, którzy mają urodziny dwudziestego szóstego albo dwudziestego siódmego i chciała złożyć mi życzenia. Linie K L M. Jestem fanem, polecam. Co się wydarzyło? Zapytała, czy mam ochotę na szampan. Mówię, nie dziękuję, alkoholu nie bardzo, szczególnie w locie. Ona mówi, don't worry, coś wymyślę. I tak zaczęły się moje urodziny w samolocie, gdzie? Byłem w klasie ekonomicznej, więc żadne jakieś luksusy, ale wjechały lody urodzinowe. Pojawiały się na moim stoliku jakieś czekoladki, słodycze, przekąski, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. I to, co mnie poruszyło, to, że ta stewardesa podeszła do mnie, tak sobie klęknęła przez ramię z prawej strony i mówi: chciałam ci życzyć wszystkiego najlepszego w dniu twoich urodzin. I to zatrzymanie się, zobaczenie, to zatrzymanie się. To nie było, hej, tu, tu masz te lody, wszystkiego najlepszego, nara, nie? To było takie właśnie zatrzymanie się. Ja cały czas czułem, że moim prezentem urodzinowym jest obsługa premium. I najlepsze jest to, że ja... Czekajcie, już miałem tą książkę w ręku, miałem. I tą książkę czytałem w momencie, jak ona do mnie z tym podeszła właśnie. I, i mówię jej, Luke, czytam właśnie książkę o hospitality, jesteś idealnym przykładem na to, że da się w ten sposób gościć gości, no bo byłem gościem na jej pokładzie. Myślę sobie, dobra, czuję się tak absolutnie dopieszczony, obsłużony, wyróżniony.
Co mogę jej dać? Pomyślałem tak, mam trzy naszyjniki, takie długie, duże, e, z muszli z Polinezji, to jej dam. Już tak pod koniec lotu, pół godziny przed lądowaniem, mówię, że mam dla ciebie prezent, chciałem podziękować za wszystko i tak dalej, i tak dalej. Daję jej to, ona mówi, wow, nie trzeba było, super. Wzięła, poszła sobie tam do tyłu, wraca po kilku minutach i mówi, to było, to jest bardzo piękne, dziękuję. Mówię, you're welcome. I co ona robi dalej? Podchodzi do mnie po kolejnych minutach i mówi takim woreczkiem papierowym w ręku, e, to jest prezent od nas, tylko nie wyjmuj tego zapakowania, żeby inni pasażerowie nie byli jealous, zazdro-, zazdrośni. I otwieram i widzę taki porcelanowy, porcelanowy domek, e, który można kupować sobie w Holandii. I ona mówi, it's a special gift for us, enjoy, thank you for your, e, time i tak dalej. No kurde, wow. Ja przecież teraz od zawsze będę szukał lotu K L M, jeśli tylko będzie mi po drodze K L M-em. Nie? Unreasonable Hospitality. I teraz y, tą książkę będzie można kupić po polsku w Polsce, ale nie wiem kiedy. Nie u nas w wydawnictwie, bo ktoś kupił już prawa do tej książki. I powiem wam, że nawet bym nie, nie wydawał tej książki w O S M Power, bo tak dużo już mówiłem o tych tematach, że jakby nie czuję potrzeby, żeby jeszcze raz ta książka była tutaj, taka, taka książka w O S M Power wydawana, ale wiem, że będzie w Polsce wydana pewnie w ciągu kolejnego roku. I e, chciałem się z wami podzielić tymi case'ami, które dzielą się tak często. Ten pan tam dmucha liście, więc muszę kończyć. Że można takie rzeczy wdrażać do swojego, e, biznesu i my w O S M Power robimy tego setki, tysiące takich małych akcji. Gdy widzimy, że klient ma urodziny, gdzieś w moich społecznościach widzę, e, szukamy jego danych w systemie i wysyłamy mu prezent, e, niespodziankę. Albo dokładamy coś do jego zamówienia. Albo nagrywam głosówkę wszystkiego najlepszego. Takie małe znaki bycia dostrzeżonym, zauważonym. I w tym wideo chciałem Was zachęcić do takich właśnie rzeczy. I to szczególnie widać, szczególnie czuć, em, w hotelach, restauracjach. A przecież każdy biznes jest hotelem, każdy biznes jest restauracją, gdzie gościmy naszych gości. I zobaczcie, nawet w restauracjach mówią o gościach, a nie o klientach, że do mojej restauracji przyszedł właśnie gość, a nie klient. Bo kim jest gość? Klientem premium. E, Z tym Was zostawiam. I chciałbym, żeby więcej osób w Polsce tę książkę czytało, szczególnie w restauracjach i hotelach, że jak tam Marcin Osman wjeżdża, albo Ty swoją rodziną, albo sam, że czujesz, że jesteś goszczony, że jesteś księciem, królem, na którego oni się cieszą, że przyjechał. I jak myślisz sobie, no pojebało gościa, jest jakimś odjechańcem, który chce, żeby go wszędzie traktowano jako V I P-a, to znaczy, że nie rozumiesz, czym jest bycie V I P-em i masz ekstremalnie niskie standardy na temat siebie samego. Pozdrawiam!